Okiem kota. Kot z mruczeniem zdradzieckiem usnął w cieple za pieckiem. A ja myśląc niedługo, jak go skropię maczugą, aż się zerwie za pieni i wyskoczy do sieni, na dziedziniec do sadu i już kota ni śladu. Ha, na drzewie! Ja za niem, my go prędko dostaniem. Pan dozorca szpitala wyszpiegował to z dala, kazał ściągnąć mię z drzewa, zimną wodą polewa, sadzi w ciasną zagrodę. 3 dni na chleb, na wodę. Za co? Żem mścił się czynnie krwi przelanej niewinnie, krwi ptaszęcej, śpiewaczej, czyż być mogło inaczej? Pan dozorca, oj biada, pewno ptaszki zajada, więc pogląda przez szpary na te kocie przywary. A to mamy już przecie XIX stulecie. Nadaremnie się trudzi, nie naprawi już ludzi. Cóż ja zrobię, mój Boże? Chyba spać się położę. Władysław Syrokomla, Melodie z domu obłąkanych.